Prezentuję gołębia o numerze 708. Jest to następny super gołąb, który wywodzi się od strony ojca ze starego Woutersa 255, super rozpłodowca, który był parowany na samicę Blue Rose, super, super samicę lotową w gołębniku Dittemeyera, która wywodzi się znowu z samca 5362 Gumileisen, który też jak gdyby w moim gołębniku jest, w gołębniku rozpłodowym. Także tutaj mamy potomka również inbredu dwóch gołębi, czyli dwoje rodzeństwa Jackpota z hodowli Fuchs and Wolf. To jest samiec i samica, który wywodzi się z tego samego ojca i z samej matki. Oni podobnie, czy ja podobnie tak jak oni, robię też tak, że na gołębniku lotowym gołębie same się parują, ja nie dobieram je w pary i u nich też tak to praktykują i zdarzyło się, że rodzeństwo, tylko nie z tej, nie jak gdyby z tego samego gniazda, tylko z tej samej pary się sparowało i tutaj udało mi się zadobyć takie właśnie dziecko, które wywodzi się z tej pary. No i ta samiczka 708 właściwie blisko, blisko inbred na Jackpota. A wspomnę, że Jackpot to jest dziadek mojego super gołębia, najlepszego na świecie Eliota, olimpijczyka w kategorii I, który zdobył złoty medal. W sumie dwa złote medale, bo tytuł najlepszego gołębia na świecie złoty medal i kategoria I złoty medal. A matką tego gołębia jest oryginalna samica od mojego kolegi Ryszarda Czuby z Wrocławia. Bardzo dobry hodowca, bardzo dobry człowiek i też dobry kolega bardzo, z którym się zamieniłem w sumie w 2019 roku. Ja mu sprezentowałem gołębie z Ultimate z 621 i z właśnie starego Woutersa 255, a on mi sprezentował mi też cztery gołębie z najlepszych swoich gołębi lotowych, takie późne, które do hodowli przeznaczyłem. Także ta samiczka wywodzi się naprawdę z gołębi Grondelans, z Drapy, z Krystiana Kachlera, z gołębi Paula Szafrańscy. Także rewelacyjne gołębie, które osiągają super wyniki na gołębnikach lotowych. Także tutaj prezentuję taki gołąb, który wywodzi się z 255 super, super rozpłodowca Blue Rose, również super samicy, z inbredu na Jackpota oraz super lotnika od Ryszarda Czuby.